Witajcie, z tej strony Reiju. Oto część druga filmiku pod tytułem Moja kolekcja N-gage. W tej części przedstawię Wam akcesoria do tej konsolki, czy konsolofonu, jak ktoś chce, to tak sobie nazywa. A więc zacznijmy. Na pierwszy ogień pójdzie pokrowiec na telefon. Wykonany jest z materiału, który przypomina troszkę gumę. Jest to jakiś poliester. Klawisze są pokryte takimi gumowymi cosiami, nie wiem jak to nazwać, osłonkami, które mają niby pomóc w graniu. Niestety według mnie to utrudnia grę. Lepiej jakby była właśnie taka powierzchnia jak na szybce. Gra się nad nim dość dobrze, chociaż e, dużo wygodniejsze jest granie bez niego. Wewnątrz znajduje się e, cztery sloty na karty pamięci gry. Z tyłu mamy uchwyt na pasek albo na rękę, nie wiem, nie wiem dokładnie na co to jest. Raczej pod pasek zapinamy i telefon sobie, tylko wtedy go nie wyjmiemy, musimy go wyjąć. Najprawdopodobniej ten pokrowiec jest zrobiony tylko do przechowywania w czasie przenoszenia N-Gage'a, a y, y, ten otwór na y, ekran jest zrobiony po to, żebyśmy na przykład mogli sprawdzić godzinę, bo grać na tym nie polecałbym nikomu. Kolejnym akcesorium to drugi pokrowiec. O, to już jest drugi pokrowiec. Tym razem już przeznaczony również do grania. Pudełko standardowe czarne z czerwono-srebrnymi kolorami. Pokrowiec jest wykonany z materiału, który w dotyku przypomina zamsz. Jest dość miły w dotyku i nie jest aż tak brudzący się, jakby można było przypuszczać po zamszu. W środku jest atrapka telefonu, przypominająca telefon. W niej jest instrukcja obsługi No jak, jak używać, jak włożyć telefon, jak z niego korzystać. Tu jest numer akcesorium C N T czterysta trzydzieści dziewięć. Przejdźmy do samego pokrowca. Wewnątrz jest ciekawy materiał, taki plusz, żeby telefon nam się nie rysował. Oczywiście metka Nokii potwierdzająca oryginalność. Na poprzednim pokrowcu także jest numer, część, numer akcesorium. Od góry widzimy ładną naszywkę gumową Nokia N-gage. Z tyłu mamy pasek na rękę oraz mała kieszonka na karty pamięci, ewentualnie jakieś inne mm, rzeczy typu pieniądze, co chcemy. Telefon do niego wchodzi bardzo topornie. Nie wiem, czy mam tu gdzieś w pobliżu jakiegoś N-gage'a. O, jest. Pokażę Wam. Bardzo topornie. O, jest. I jak widzicie, jest w nim troszkę krzywo usytuowany. Tu wystają klawisze od yy, lewe softkeje, prawe softkeje. Wybaczcie moją pomyłkę. A yy, pad jest strasznie blisko lewej krawędzi pokrowca. To jest denerwujące przy graniu, bo palec trzeba trzymać w ten sposób. Ale gra się na nim dobrze. Telefon jest wtedy masywniejszy, pewniej się go trzyma w dłoni, a jeśli ubierzemy jeszcze na rękę ten pasek, mamy pewność, że nie zgubimy telefonu podczas grania lub nie wyrwią go nam z ręki na jakichś dużych imprezach. Ładnie wyprofilowany jest ten, ta krawędź pokrowca, dzięki czemu mamy dostęp do wszystkich portów i nie są niczym zasłonięte. To by było na tyle o tym pokrowcu. O N-Gage'u będzie później. Kolejnym akcesorium jest bransoleta na rękę N-gage. Już typowe dla N-Gage'a pudełko. Z tyłu mamy pokazane, jak e, ubrać bransoletę, jak jej używać. Troszkę opisu.
Przejdźmy do samej bransolety. Bransoleta jest wykonana z twardego poliestru. Troszkę szybko niż męczy rękę. Zapinana oczywiście na rzepy, żeby było łatwiej, prościej, szybciej. Z tyłu mamy fajny materiał, który ma zapobiegać poceniu ręki oraz zameczek, który ukrywa w sobie schowek na jakieś drobniaki. Niestety bardzo denerwowała mnie ta część podczas noszenia. To jest zapięcie od kartrydży, gdyż drapie na rękę od góry, no ale można przeżyć. Teraz rozepnijmy cały pokrowiec. O Jezus, o jest. Mamy tu slot na cztery karty, w które, które karty M M C mieszczą się idealnie. R S M M C te mniejsze niestety nie polecałbym wkładać do tego, gdyż później jest bardzo duży problem z wyciągnięciem ich. Nawet jeśli jest adapter na większą kartę, to adapter lubi często odpadać i nie wyciągniemy, później będziemy mieć problem z jej wyciągnięciem. Trzeba będzie kombinować jakąś pincetą czy czymś takim. Od góry ładny, przedstawiający rysunek N-Gage'a oraz metka N-GAGE Nokia. Tu od spodu jest także jeszcze mały uchwycik na jakąś zawieszkę. To by było tyle o bransolecie. Kolejnym akcesorium w mojej kolekcji jest portfel N-GAGE. Prezentuje się tak w oryginalnym opakowaniu. Opakowanie można wyrzucić. Oto portfel. Logo N-Gage'a jest wy, wydrukowane na takim połyskującym materiale. Coś w stylu tazosów z Pokemonów, jeśli pamiętacie. Były takie tazosy, które można było odwracając, mm, pokazywała się różne ewolucje Pokemonów. Tutaj mamy ciemniej, jaśniej, ciemniej, jaśniej. Portfel jest w kształcie oczywiście klasika, popularnego tacosa. Miejsce na sześć kart M M C. Yy, miejsce na jakieś pieniążki. Oczywiście to jest portfel, więc wartość użytkowa także musi być.
Niestety miejsca na drobniaki praktycznie brak, bo gdy włożymy drobniaki w którąś z tych kieszeń, które prezentuję teraz, lubią one często wypadać z niego, z nich. Ale dokumenty można włożyć i się nie martwić, że zgubimy, gdyż siedzą bardzo fajnie. Do portfela jest także ładny łańcuszek w kolorze czarnym, który jest zakończony uchwytem, do, dzięki któremu możemy portfel przypiąć na przykład do spodni. Wtedy nikt go nam nie ukradnie, bo nawet gdy będzie próbował, tak łatwo on się nie zerwie. Przejdźmy dalej. Kolejno jest smycz Nokia N-gage. Smycz ta była używana przez hostessy i różnych ludzi zapraszanych na różne eventy Nokii. Tutaj widzimy, albo nie widzicie, nie wiem, czy widzę ten sznureczek. Jest tutaj zapięcie na jakąś wejściówkę. Ewentualnie możemy przypiąć także telefon. Oraz bardzo praktyczne rozpięcie po środku, dzięki któremu łatwiej ją ubrać na głowę. N-gage. Smycz ma długość odpowiednią do typowych smyczy na różne wejściówki powieszone na swoim ciele. Kolejno jest zestaw Dual Headset Nokia N-gage Q D, do, de, de, dedykowana do Nokia N-Gage'a Q D. Za chwilę się przekonacie, dlaczego do Q D K. A więc może go rozpakujmy. Znaczy, zestaw już był rozpakowany przeze mnie to wiele razy, ale zakleiłem go, żeby się nie walało wszystko. Co przedstawia zestaw? Troszkę papierków. Tu są obudowy, papierki od tego, wypełniacz, instrukcja obsługi z numerami telefonów do producenta oraz opis, jak skontaktować się z nim i jak nie używać słuchawek.
Przejdźmy do samych słuchawek. Słuchawki, jak już wspomniałem, dedykowane są do Nokii N-gage Q D. Głównie przez to, że są dual mono. Czyli y, zapomnijcie o przyjemnym słuchaniu muzyki z M P trzy w N-Gage'u Classicu. Mono to wystarczająca jakość dla Q D K. Niestety do Classica seryjne słuchawki jak na razie są najlepsze. Słuchawki są nauszne, jak widzicie, przez co nie spadają podczas jakichś treningów, aktywności fizycznej. Jak nie trzeba żadnej przelotki, oczywiście dedykowane to dedykowane. Przycisk do połączeń, odbierania, przygłaśnianie, przyciszenie, mikrofon. No oczywiście te słuchawki mogą także być używane jako zestaw do rozmawiania. Przez to też ten, tu na środku mamy ten pilocik. Kolejnym akcesorium to kolejna smycz, taka sama jak poprzednio, N-gage Nokia, zapakowana pięknie. Następnie przypomnę sobie nazwę Wireless Dual Headset do N-Gage'a. Oczywiście także dedykowana do N-Gage'a Q D. Niestety nie posiadam pudełka. Słuchaweczki są w stanie bardzo dobrym. Niestety, jak widać, poodklejała się guma. Ona tutaj była cała czarna. Odkleiła się od środkowej części, przez co się zrobiła taka żółta. Wireless mówi jedno: słuchawki Bluetooth. Dlaczego są dwie? Żeby można było wygodnie grać w gry. Chociaż jakość jest bardzo kiepska. Słuchawka dodatkowa jest podłączana kabelkiem. Dzięki temu możemy ją podłączyć także bezpośrednio do N-Gage'a, chociaż nie polecam takiego zabiegu, gdyż mm, po co komuś słuchawka na jednym uchu, jeszcze z takim krótkim kabelkiem. Ta słuchawka jest jak zestaw główny, zestawem głównym, ma wszystko w sobie, baterię, moduł Bluetooth.
Tutaj jest włącznik, niestety jest rozładowana, więc chyba się nie włączy. Tak. Przygłaśnianie, przyciszanie, przycisk do potwierdzania połączenia i aktywowania aktywności, y, widoczności przez Bluetootha oraz ciekawy patent, obracane ucho w tej słuchawce, dzięki czemu możemy przestawiać ją na lewe lub prawe ucho, jak wolimy, przez co możemy słuchać na przykład jak chodzimy po mieście na dwóch słuchawkach grać. Wtedy przekręcamy w taki sposób, aby była parzystość. Ewentualnie jeśli mamy jedną słuchawkę i korzystamy przez Bluetootha, rozmawiamy, przekręcamy w ten sposób i rozmawiamy nią do woli. Długość rozmowy dochodzi do czterdziestu minut bodajże. Nie jest taki szał ciał. No ale cóż się spodziewać po sprzęcie mm, z tych lat. To jest dwa tysiące czwarty rok. I bateria już nie jest pierwszej świeżości. Kolejnym zestawem jest... Uwaga. Zgadnijcie, co to jest. Otóż to smycz zabezpieczająca telefon przed kradzieżą. Już ją rozpakuję. Zestaw jest fabrycznie nowy. Założony tylko raz przeze mnie. Tu mamy instrukcję obsługi, jak ją założyć. Śrubki do skręcenia i zestaw. Bardzo fajny zestawik. Jeśli boimy się, że nam ukradną telefon, chociaż teraz no, to nie ma co się bać. Ale kiedyś to była nowość i można było się bać. Był głównie używany przez hostessy na y, imprezach organizowanych przez Nokię. Z, z, zestaw zakłada się na telefon w prezentowany sposób na zdjęciu. Okay. Kabel zabezpieczający jest wykonany z grubej linki, przez co nie, nie musimy się bać, że nam ktoś wyrwie telefon. Karabinczyk też wykonany z ładnej stali, ładnej i mocnej. Klucz do skręcenia tych śrubek i skręcenia go na N-Gage'u.
No i to by było wszystko w tym zestawie. Następnym jest, już przechodzimy prawie do końcówki, moduł do telefonu Nokia N-gage Q D z kabelkiem na koma. O, właśnie. Oraz zasilaczem, którego niestety nie zaprezentuję, bo gdzieś go zapodziałem. Przez co możemy zrzucać oprogramowanie telefonu na komputer. Niestety nie da się wgrywać przez niego oprogramowania. Na pewno do czegoś to było potrzebne. Jak mi na razie nie przychodzi na myśl żadne ciekawe rozwiązanie. Szybkość transmisji nie była powalająca. Takie oprogramowanie z telefonu potrafiło się zgrywać nawet do kilkudziesięciu minut. Dochodziło do czterdziestu. Ale kiedyś taki sprzęt był używany i ceniony w środowiskach napraw telefonów. Następnym zestawem z moich akcesoriów jest Display Converter do N-Gage'a Q D. Jest to urządzenie, dzięki któremu możemy przesyłać obraz z N-Gage'a bezpośrednio na obraz do telewizora. Podłączamy kabelkami datą obraz, taką tasiemką do wyświetlacza. Niestety troszkę kombinacji było. Był to y, przede wszystkim sprzęt dla deweloperów, którzy tworzyli gry i chcieli nagrać trailery. To jest podłączenie do telefonu. A sam boksik prezentuje się w taki sposób. Tutaj podłączamy ten ekran. Tutaj podłączamy takim kabelkiem dźwięk i zasilanie do telefonu, żeby się nam nie rozładował, żeby nie było siary na sali. Oczywiście dźwięk, jak to w Q D Q bywało, był mono. Zestaw potrafił go rozdzielić lewo i prawo, lecz to nie miało praktycznie żadnego znaczenia, gdyż lewo i prawo grało tak samo. Miejsce na zasilacz.
Cincze do podłączenia y, dźwięku. Lewy i prawy kanał. Nie różni się niczym. Video, czyli y, cinchowe wejście composite bodajże. Nie chcę was wprowadzić w błąd. Bodajże tak, ale nie chcę was wprowadzić w błąd. Albo komponent. Nie wiem, lepiej zapomnijcie o tym, co powiedziałem, bo szko- szkoda, żebyście wprowadzeni zostali w błąd przeze mnie. Wejście S V H S. Przełączniki, którymi mogliśmy przełączać aktualizację oprogramowania, ewentualnie y, obraz z P A L na N T S C, wersję kolorów, oraz cztery na trzy i wersja szesnaście na dziewięć. Port podłączenia do P C-ta, abyśmy mogli wgrać nowe oprogramowanie oraz w skórkę. W którymś tam u mnie na kanale filmiku jest pokazane, jak wygląda obraz przesyłany z tego urządzenia na, na obraz telewizora. W środku jest masa elektroniki. Wygląda to jak urządzenie typowo dla profesjonalistów i wydaje mi się, że nie było dostępne w żadnej sprzedaży, tylko przesyłane do firm deweloperskich. Zastanawiam się także, ile jest takich urządzeń na świecie. Chociaż odpowiedzi mogę nie uzyskać szybko, prędko. Teraz coś większego. Torba. Niestety ona była dostępna na którymś z Gamescomów bodajże i jest firmy Leeds oraz tutaj był napis N-GAGE Q D, który po pierwszym praniu został sprany. Gdzieś jeszcze te mm, literki mam. W środku nic specjalnego. Troszkę znoszona przeze mnie, bo jak już mi się sprał napis, to nie widziałem sensu jej chomikowania. Kieszonka na jakieś drobniaki, na długopisy oraz jakiś kalkulator czy coś. Telefon mógłby tu nawet wejść. Tutaj mamy kieszonkę na mm, cokolwiek. Telefonu raczej tu bym nie polecał nosić, bo można uderzyć w coś i się telefon rozwali. Tu jest duża kieszonka.
Spróbujemy go przenieść. O, jest. Tutaj mamy dużą kieszonkę z metkami firmowanymi Leeds. Oraz tutaj jest także kieszonka, jakieś papierki. Torba w całości prezentuje się w taki sposób. O, jest. Jest spora. Mieści się w niej zeszyt A cztery. Chociaż laptop szesnastocalowy już ma wielkie problemy. Kolejnym akcesorium, gadżetem raczej już, jest koszulka, a raczej bluza N-GAGE Nokia. Napisik Nokia N-GAGE na bluzie oraz drugi napisik N-GAGE na rękawie. Bluza jest strasznie duża. Wersja X L. Ładna meteczka. Pokazuje, że jest to oryginalny produkt. Następnym zestawem, a raczej gadżetem jest kolejny, tym razem już podkoszulek. Sorry, że jest taki zmięty, ale nie wiem, co się z nim działo. Także z N-Gage'a. Jak widzimy po logu na klacie, bardziej dedykowany do Q D K. Rozmiar M.